Flauidę, kwiatek.
O kurwa! Oj! <laughs> Flowey. O, <laughs> no kurwa!
No.
Uuu.
Brawo, moje dziecko kochane.
Wow.
Lecimy dalej.
Stop! Nie ma kukły! Gdzie jest kukła?
No.
Ale normalnie. Weź mi daj dirta. Daj mi stack dirta. Suń dupę, mamuśka.
Co?
<laughs>
Game set? Co?
Game mode, kurde, game mode survival. Suń dupę, mamuśka.
Co? No.
<laughs> No kurwa! Suń dupę, mamuśka.
Co? Nie, czy...
<laughs>
Przycisk narrator.
Kurwa, włączyłem narratora, czekaj.
Naciśnij narrator, narrator.
O, coś takiego. Właśnie ma być, że to jest...
Że co?
Ale z shiftem. Cięcie do domu Undertale. Znaczy, jebać Napstabluka, nie będzie Napstabluka. Mam szafę. Czemu tu jest dziura?
<laughs> No nie.
Jeszcze raz! Więc to było chujowe. Gdzie ja kurwa jestem? Słyszę, jakby ktoś za mną chodził, ja pierdolę, ale w dziwny most, przejdę se.
Matka cię nie uczyła, żeby podawać rękę osobie nowo poznanej? Sorry, to... <coughs> Sorry, bo to by... Okej. To świetnie. Chodź za mną, bo pokażę ci, co tu jest ciekawego. A coś ciekawego mam na... Co ty... No.
Papyrusa nam zabrakło, no nie, jeszcze raz.
Papaj...
Ja nie umiem robić głosu Papyrusa.
Pop głos Papyrusa.
Jak? Jak się robi głos Papyrusa?
Nie! Słychać mnie?
O! O kur...
Julix!
Co?
Zrób Papyrus written by Busy Pop, pierdolić.
Sans! Sans!
A potem masz spierdolić.
Czego?
Gówno.
No szkur...
Narrator.
Ale on tam dalej kurwa stoi. Julix, ty debilu! <laughs>
Co?
No wypierdalaj. Masz... Pamiętasz, co tu się dzieje, czy nie?
Nie. No, ale ja nagrywam. Znaczy, nagrywam.
Cloudek.
Ale co kto pytał? Co to kurwa jest?
Kurwa, nie mogę. Masz zjebanego brata, wiesz?
No, jakbym miał, to kurwa nie wiedział.
<laughs>
No.
Matkę wyruchały?
Co?
No dajesz, no. No zarycz, no.
Nie. Jeszcze raz, bo się zgubiłem.
Jeszcze raz. Jak to była wojna, to jest... To jest tak napierdala. Czemu tu jest Sans i Papyrus?
Słyszałam, że w podziemiach jest gówniak. Jak go...
Miałeś podejść do brzegu.
Aha. Dobra, to jeszcze raz.
No. <laughs>
Słyszałam, że w podziemiach jest gówniak.
Czemu ktoś strzela? No przestań. Pierdolę, co to było? Jezu, o teleskop. Ściana. To powinno być te dziecko, ale usunęliśmy dziecko.
Dobra, w dupie z dzieckiem.
O, no mówię, usunęliśmy dziecko.
Co?
To są kwiatki czy mocz? Czekaj, bo się odwróciłem. I szybciej gadaj, szybciej gadaj, że ale się fajnie szczało.
Dobra. No. Niestety będę musiał cię zabić, bo wiesz, duszę, wystawiaj dupę.
Dusza!
On ma kreatywa!
No czemu?
To jest koniec podlewania kwiatków. Standardowa procedura.
Undertale.
Pierdalaj! To moja dusza!
O kurwa, kwiatek.
A więc dotarłeś całe ten pole.
Pole.
Podziemie to znaczy.
<laughs> Ja walnę, kurna!
Mamy tu...
Ja walnę!
Co ty gadasz, Julia?
Te pole, ścięte marcheweczki świeże, to nie ta gra. From the top, making drop, that's a wet as pussy.
Dobra. Ja też muszę coś...
Cisowianka. Że nie. Ja nawet nie wiem, jak ja mam to nazwać, ale wiem, że będzie...
Undertale 2.
Wiem, że będzie ten Toriel z Glockiem na miniaturce.
Standardowa procedura. No to...
Daj! To moja dusza!
Kurwa.
<laughs> Nie mogę.
<laughs> No Juli!
Co znowu?
Julik się zaczął śmiać.